Tutaj przy ołtarzu działać.
Witam wszystkich zgromadzonych, przybyłych z dalekich stron, cały ród Kielaków, bliskich i dalekich, przybyłych z Gdańska, Gorzowa, pod belgijskiej granicy i Bóg wie jeszcze skąd.
Podkarpacia.
Zjazd rozpoczniemy mszą, po mszy będzie piknik, także po mszy proszę się nie rozchodzić. Księdza proboszcza tutaj poproszę w imieniu nas wszystkich o odprawienie mszy w intencji rodu Kielaków. Żywych i zmarłych.
Ojcze na niebie, grono Twych dzieci swój powierza los. Ty nam błogosław, Witam wszystkich gości z najdalszych zakątków kraju, może i z zagranicy, ze wszystkich stron pochodzących z rodu Kielaków, uczestniczących w tej mszy świętej. Może niektórzy jeszcze dojadą w najbliższym czasie. Mamy nadzieję, że będzie nas więcej. Jest trochę, ale mogło być jeszcze trochę więcej. To znaczy tak 1000, 2000 ludzi. Chciałbym tę mszę świętą ofiarować w waszej intencji, was wszystkich. Oraz może znajdują się też nie pochodzący z tego rodu, ale sympatycy rodu Kielaków, czy też tej idei, żebyśmy znajdowali się na tej ziemi, żebyśmy wspólnie mogli tej ziemi jakoś pomagać Bożej Opatrzności, o czym będę mówił po Ewangelii, sprawowaniu tych Bożych rządów nad tym światem, aby wszystko celowo stworzone miało też swoje odniesienie do Stwórcy, ale też i cel i sens życia. O to będę się modlił dla wszystkich, również o łaski zdrowia, wszelkie potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo dla żyjących, a także radość wieczną dla zmarłych rodu Kielaków naszych bliskich zmarłych. Przepraszajmy Boga za nasze grzechy. Zmiłuj się nad nami, Panie. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, niech nas doprowadzi do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże mocy ufających Tobie, bez Ciebie nic nie możemy uczynić. Wysłuchaj nasze błagania i wspomagaj nas swoją Łaską, żeby nasza wola i nasze czyny były poddane Twoim przykazaniom. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się zbytnio o swoje życie, o to, co macie jeść i pić, ani o swoje ciało, czym się macie przyodziać. Czyż życie nie znaczy więcej niż pokarm, a ciało więcej niż odzienie? Przypatrzcie się ptakom w powietrzu. Nie sieją ani żną, nie zbierają do spichrzów, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście ważniejsi niż one? Kto z was przy całej swej trosce może choćby jedną chwilę dołożyć do wieku swego życia? A o odzienie czemu się zbytnio troszczycie? Przypatrzcie się liliom na polu, jak rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam nawet
Serca Twego ranię, ostrzeż naszych król, pokój i mych ranię, ukojenie ból. Panie nasz, króluj nam, Boże nasz, króluj nam, bo przedwieczny czas, króluj Jezu nasz. Pokój niechem wspaniały, niech żyje Jezus Chrystus Król.